O rany, teraz każda ma swoje akwarium. Są takie fajne i duże. Tylko moje jest lepsze. O! A co to jest? Skrzynia skarbów. Zobaczmy, co jest w środku. Wow, orety, jakie to piękne! Ale super! Te kamienie mi się przydadzą. Są takie ładne. Z tej liny też można coś zrobić. Tylko y, trzeba ją trochę ozdobić. Teraz będzie naprawdę piękna. O tak! Jest taka różowa i trochę brokatu. Tylko odrobinę. Wow, jakie to piękne! Tu jest ich miejsce. O! A to co takiego? Y, co się dzieje? To, moja droga, nazywa się nauka. Hoduję sobie kryształy i są o wiele ładniejsze niż twoje kamienie. Tak, wszystko gotowe. Patrz, co mi wyszło. Będą stały właśnie tu, w najbardziej widocznym miejscu, ale pięknie. Dobra, co tu jeszcze mamy? Aha, to też nam się przyda. Będzie dobrze wyglądać właśnie tu. O tak, nie to co u niektórych. A to widziałaś! Patrz, jaki uroczy delfinek! I będzie wisiał właśnie tu. I takie cudowne muszelki. Wszystko dla mojej syrenki. Podoba ci się? Oczywiście, że tak. Pływaj sobie w swoim akwarium. Co ty robisz? Oddawaj! Ha, co, przestraszyłaś się mojego małego rekina? O, jaka płetwa! Mam pomysł. Moje akwarium będzie chronione przez stado rekinów. A tu powiesimy to. Ja też mam ozdoby, tylko że lepsze. Dobra, dobra. Zobaczmy, co jeszcze mam. Jakie to piękne! Idealna ozdoba na dno morza. A po co się ograniczać? Ale super! Wsypujemy wszystko na dno. A ty wszystko skopiowałaś. No wiesz? Patrz, co jeszcze mam. Prawdziwa muszla ze skarbami. Trzeba wszystko urządzić, żeby syrence było wygodnie w tym akwarium.
Och, jakie to piękne! Ojej, co to za okropny hałas? Je, tak, mamy świetny zespół. Patrz, jakie łóżko dla ciebie przygotowałam. Proszę bardzo. Podoba ci się? Postawię je tutaj. A tu jest kufer z twoimi rzeczami. Stół z rafy koralowej i toaletka. Dobra, siadaj tu. Przyzwyczajaj się do nowego domu. Świetnie, gotowe. Jestem taka zaradna. Tak, a jak wyglądam? Całkiem nieźle. O, Bella też siedzi i się stroi. A to widziałaś! To będzie prawdziwa szafa z ubraniami. Postawię ją właśnie tu. Będzie w niej dużo ciuszków. Dobra, twój pokój jest gotowy, odpoczywaj. O tak, a u mnie i tak jest lepiej. Wcale nie. Napiszcie w komentarzach, czyje akwarium bardziej się wam podoba. Mam pomysł na nowy pokój. Zrobimy tam prawdziwą kuchnię. Zgadzasz się? To twoja lodówka z jedzeniem. Widziałaś naszą nową kuchnię? Zobacz, jaka ładna i wygodna. Hmm, mam pomysł. Po co nam kuchnia? To już niemodne. Zrobimy prawdziwy bar. Musimy tu mieć wysokie stołki barowe i ochronę, żeby pilnowała porządku. O tak. Idealnie.
Hmm.
Hmm, a może sobie trochę pożartujemy? O Boże, jak boli! Co to było? O, wiem, czym udekorować stół. Tu idealnie pasują kwiaty. Doskonale. A przy stole możesz siedzieć nie tylko ty, ale też twoi goście. Oj, jak miło! Ojej, fu, jakie to nudne. Przedszkole. Ja wymyśliłam coś fajnego. Małą zębatą niespodziankę dla naszej morskiej pary. Co ty narobiłaś? Wszystko zepsułaś. To nie jest śmieszne. Dobra, mamy jeszcze jedno wolne piętro. Trzeba je zagospodarować. I to będzie proste. Tu będzie pokój wypoczynkowy. Postawimy tu takie krzesło, trochę roślinek, koniecznie stolik kawowy i oczywiście telewizor.
Siadaj sobie tu i odpoczywaj. Ale super wyszło. Ej, co się gapisz? O rany! A u nas będzie sofa, mały fotel i stół z kwiatami. A tu będzie kącik kreatywny. W końcu jesteś taką artystką. Jesteś wspaniała. Namaluj tu coś ładnego. O, jak pięknie! Dach domu gotowy. Trzeba go ozdobić. Myślę, że gwiazda będzie idealna. Nie, muszla jest lepsza. A jeszcze będziemy mieli taką atrakcję, prawdziwą zjeżdżalnię wodną. A tak, no cóż, my też mamy taką zjeżdżalnię, tylko lepszą. Ojej, czy już wszystko zrobiłyśmy? Teraz możemy spokojnie się pobawić. Najpierw w tym pokoju. O, chyba podjechała taksówka. Nasz powóz jest gotowy do drogi. Konik morski zawiezie cię gdzie tylko zechcesz. A my przyjrzyjmy się naszym domkom. Wyszły naprawdę super. Zobaczcie, jak urządziłyśmy każde piętro i jak je ozdobiłyśmy rozmaitymi rzeczami. Mamy tu bar z napojami i taką wspaniałą kuchnię z lodówką. I takie piękne morskie dno, pełne skarbów. Tak, a teraz czas zjechać z naszej zjeżdżalni. Właśnie, jak wygodnie się nią zjeżdża na dolne piętro. Raz i już. Ej, co ty robisz? Ty pierwsza zaczęłaś. No dobrze, pobawmy się razem. Jill i Rebecca uwielbiają bawić się razem lalkami. Jill ma swoją ulubioną Barbie, a Rebecca ma modną Bratz. Ale jest jeden problem. Mają tylko jeden domek. To się nie uda. Jak one się tam pomieszczą? Ojej, zaczęła się kłótnia. Serio, tak nie da rady. Musimy coś wymyślić. Mam pomysł, zrobię własny domek dla lalek. To świetny pomysł, Jill. Ja też zrobię domek dla mojej Bratz. Mam już gotowe plany i materiały, ale nie rozumiem, jak z tego ma powstać dom. Póki co nic mi nie wychodzi. Wow, Rebeka, jak to zrobiłaś? To proste, tylko trzeba się na tym znać. Dobra, dobra, mi też się uda. To nie powinno być trudniejsze niż zrobienie makijażu. Jedna ściana, druga. Wychodzi mi naprawdę nieźle.
Zmierzmy nasze domki taśmą mierniczą. Są takie same. Nie, to niedobrze. Dodam do swojego ogromny dach. Świetnie. I mamy dach. Trzeba go trochę ozdobić. Tak, te serduszka wyglądają tu naprawdę wspaniale. A mój dach będzie w fioletowe gwiazdki. Udało mi się go równiutko ustawić. Hmm, te ściany są trochę nudne, ale zaraz coś z tym zrobimy. Pomalujemy je na fioletowo. Będą pasowały do dachu. A przy okazji możemy trochę podokuczać Jill. Hej, co ty robisz? Przestań! O nie, mój dom jest teraz w środku fioletowy, a ja chciałam, żeby wszystko było różowe. Trzeba szybko pomalować cały dom na różowo, póki farba nie wyschła. O, udało się, ale ładnie. Co by tu jeszcze zrobić? O, mam pomysł. Potrzebujemy wiertarki i zrobimy okno. Tak, udało się. A ja użyję młotka, żeby tylko niczego nie zepsuć. Tak, udało się. Teraz można wstawić ramę. O rany, Rebeka też to zrobiła. Wstawiamy czarną ramę. To ty ściągasz, a nie ja. Mój domek i tak będzie fajniejszy. Przyklejamy na dachu znak Barbie. A ja przykleję na swój superdomek znaczek Bratz. Gotowe? Co za dom! Trzeba jeszcze tylko zapełnić pokoje tego trzypiętrowego domku. Mój różowy domek wygląda wspaniale. Dobrze, zaczynamy urządzanie od parteru. Tutaj postawimy piękną różową sofę. Przykleimy różową tapetę i położymy puszysty różowy dywan. Postawimy na nim stolik, a na stoliku roślinki. Jeszcze czasopisma i nie zapominamy o półce na książki. Tak, wyszedł nam całkiem przytulny salon. A co wymyśliła Rebeka? A ja mam super kanapę w kształcie ust. Bratz na bank się spodoba. Dodajemy do tego dywan, a na ściany damy srebrną tapetę. Dodajemy stolik kawowy, fotele i lampę. To tutaj będą odpoczywać moje Bratz. Co by tu jeszcze dodać? O, mam pomysł. Narysujemy obrazek. To będzie portret mojej ukochanej Bratz. Tak, tak, prawie skończyłam. Gotowe. O rany, jaki piękny. Tak, niech wszyscy wiedzą, kto tu jest panią domu. Rebeka, portret jest naprawdę świetny. O, Jill, jesteś tutaj. I jak? Też mi coś, wymyślę coś lepszego. W salonie Barbie będzie stał fortepian. Moja Barbie jest bardzo utalentowana. Potrafi na nim grać. Usiądź, moja droga. Podoba ci się?
Tak, Rebeka na bank jest w tyle. Ej, co tam się dzieje? Impreza? Jill, uważaj, masz prawdziwą imprezowiczkę za sąsiadkę. Powiesimy kulę dyskotekową, a tu będzie prawdziwa scena. Moja Bratz ma zespół rockowy. Często urządzają koncerty. Zatańczmy razem z Bratz. Tańczcie jak ona. Wow, Jill, twoja sąsiadka jest prawdziwą gwiazdą. Fajnie. Skończyłyście już urządzać parter. Wyszły wam bardzo ładnie i są takie różne. Ciekawe, co będzie dalej. Hmm? Dalej będzie kuchnia. Mam już przygotowane meble kuchenne. Przykleiłam też tapetę. Tu będzie stać szafka z różnymi smakołykami. Tak, moja Bratz uwielbia Pringlesy. Postawimy też stół, a na nim napoje, jedzenie i przekąski. Nie zapomnijmy też o krzesłach. Moja Bratz uwielbia słuchać muzyki, wstawimy więc szafę grającą. Smacznego, moja droga! Masz tu kole i chipsy i muzykę. Podoba ci się tu, prawda? Wow, Rebeka, ty i Bratz wiecie, jak żyć pełnią życia. Ciekawe, co Jill wymyśliła dla Barbie. Też zaczęłam już urządzać kuchnię. O nie, nie może być gorsza niż u Bratz. Zrobię coś o wiele lepszego. Urządzę prawdziwą cukiernię dla Barbie. Będą tu ciasteczka, babeczki, ciasta i torty. Barbie będzie zachwycona. Żeby było tu przytulnie, powiesimy na okno takie śliczne zasłony. Postawimy jeszcze stół i krzesło. I filiżankę pysznej kawy. A to będzie domek dla kota mojej Barbie. O, tu jest nasz kotek. Poznajcie się, to Cleo. Wow, nie wiedzieliśmy, że twoja Barbie ma zwierzaka. Jill, naprawdę stworzyłaś tu całą kawiarnię. Jest tu jedzenie na każdy gust. Dziewczynki, tak szybko urządziłyście pierwsze piętro. Obie kuchnie są niesamowite. Przyjrzyjmy się im bliżej. A wy napiszcie w komentarzach, czyja kuchnia bardziej się wam podoba. Kuchnia Bratz czy kuchnia Barbie? A na drugim piętrze będzie sypialnia. Mam do niej piękne łóżko. Ale na pewno nie może się równać z łóżkiem Bratz. Sypialnia Barbie na pewno będzie ładniejsza. Wstawimy tu różowe łóżko i położymy słodkie poduszki. Następnie położymy miękki różowy dywanik. Postawimy też toaletkę z lustrem i ułożymy na niej kosmetyki. To tutaj moja Barbie będzie codziennie robić makijaż. Rebeka, a ty jak tam?
Tak, zacznijmy od ładnych poduszek. Są w kształcie ust. Na ziemi położymy dywanik w kształcie gwiazdy, a tutaj postawimy komodę. Postawimy na niej kosmetyki Bratz, a nad komodą powiesimy lustro. Co ty na to, Jill? Nawet nie spojrzała. To nic. Zaraz na pewno spojrzy. Ej, nie obchodzi mnie to. Mam coś ważniejszego na głowie. Urządzę tu garderobę. Moja Barbie ma tak dużo różnych ubrań. Tu powiesimy jej sukienki. Tak. A tu postawimy półkę na torebki. Ale uroczo. Sypialnia Barbie jest już gotowa. Wow, to fajny pomysł. Tak, moja Bratz też ma dużo ubrań. Postawimy tutaj wieszak na ubrania, a na dole rozłożymy buty. Postawimy też fotel, żeby można było się odprężyć, wybierając nowy strój. Gotowe. Wasze sypialnie są niesamowite. Jill zawiesiła nawet girlandę. Rebeka, a ty co wymyśliłaś? No dobra, mam już genialny pomysł. Nie będzie tu klasycznego okna, będzie zjeżdżalnia w dół. Co ty na to? To zbyt ekstremalne i niepraktyczne. Ta zjeżdżalnia prowadzi na sam dół, prosto do basenu. Mamy tu koktajle i dmuchane koło. Moja Bratz będzie mogła tu odpoczywać. Wow, to naprawdę fajny pomysł. Ech, dobra, ja też zrobię zjeżdżalnię i też będę miała basen na dole. Tylko różowy. Postawimy tam leżak i dmuchanego flaminga. Ale super! Dziewczyny, wasze domy wyglądają rewelacyjnie. Wykonałyście świetną robotę. Jill, musisz się odświeżyć. Coś ty zrobiła? Wiesz co? Ja też mogę cię ochlapać. A masz! Dziewczyny, widzę, że umiecie dobrze się bawić. No dobrze, przyjrzyjmy się lepiej waszym domom. Zacznijmy od Rebeki. Jej dom dla Bratz wygląda stylowo, modnie i kolorowo. Świetnie ci poszło. A domek Jill dla Barbie jest delikatny, ładny i uroczy. Też jest super.